Panie człowieku wolności Kaczyński, panie marszałku, Wysoka Izbo. Poprę dofinansowanie w wysokości stu złotych na dekodery, pod warunkiem, że oprócz dostosowania do odbioru telewizji naziemnej będą miały także funkcję odkłamywania telewizji rządowej. Jeśli zdekodują te steki kłamstw, manipulacji, nienawiści, które każdego dnia sączy w uszy Polek i Polaków T V PiS. Jak najbardziej dofinansujmy takie dekodery, które sprawią, że pisowska szczujnia znów stanie się telewizją publiczną, z której można dowiedzieć się prawdy na temat afery Pegasusa, inwigilacji, szwindli na maseczkach, respiratorach, o wyborach kopertowych, niespotykanej wcześniej inflacji i setkach innych afer. Obawiam się jednak, że takie dekodery nie istnieją jeszcze. A szkoda, bo wtedy wszyscy przejrzą na oczy i nikt już za was, na was więcej nie zagłosuje.
No, przez chwilę miałem nadzieję, że pani nie ma na sali, no ale niestety pani nie ma.
Ale jestem zawsze, bo jestem inną posłanką.
Pan poseł Tomasz Olichwer, Koalicja Obywatelska.